Witam. Dzisiaj na dwóch urządzeniach, tablecie Samsung oraz smartfonie Xiaomi, pokażę Wam, jak sparować z nimi pilot statywu oraz jak zmienić ustawienia aparatu, by obsługiwać go za pomocą pilota. Zapraszam do oglądania. Po włączeniu pilota dioda szybko mruga. W tym czasie włączamy Bluetooth w telefonie. Jak widać, pilota nie ma na liście sparowanych urządzeń, dlatego wybieramy więcej ustawień. Na dole listy pojawia się nowe urządzenie A B Shutter trzy i po jego wybraniu urządzenia parują się automatycznie. Po chwili mamy już komunikat, że nawiązano połączenie z pilotem. Sprawdźmy, jak zachowa się taki świeżo sparowany pilot przy obsłudze aparatu. Naciśnięcie klawisza do zrobienia zdjęć, zarówno dla opcji zdjęcie, jak i wideo, daje nam jedynie powiększenie. By to zmienić, przechodzimy do ustawień. Szukamy opcji Funkcja przycisku głośności i z opcji Powiększenie zmieniamy na migawka. I już możemy za pomocą pilota robić zdjęcia telefonem. Pilot umożliwia również włączenie opcji nagrywania filmów, ale musimy najpierw zmienić ustawienia aparatu. Szukamy ponownie funkcja przycisku głośności i zmieniamy na migawka. I jak widać na filmie, już możemy włączać i wyłączać nagrywanie filmów. Przejdźmy teraz do tabletu Samsung. Ponownie po włączeniu pilota, gdy dioda szybko mruga, włączamy Bluetooth. Na liście dostępnych urządzeń wybieramy nasz pilot. Tablet łączy się z nim automatycznie i po chwili mamy komunikat połączono. Klikamy na gotowe i przejdźmy do aparatu. Naciśnięcie klawisza na pilocie, zarówno dla opcji zdjęcie, jak i wideo, zmienia tylko powiększenie. Dlatego przechodzimy do ustawień, szukamy metody fotografowania i wybieramy naciśnij klawisz głośności aby. I tutaj zmieniamy z powiększenie na zrób zdjęcie lub nagraj wideo. Sprawdźmy, czy to działa. Naciskamy klawisz i możemy już robić zdjęcia. W opcji wideo również naciśnięcie przycisku na pilocie uruchamia nagrywanie. Wszystko więc działa poprawnie.